Miło mi Państwa powitać na kolejnym śniadaniu realizowanym w ramach naszego H R Excellence Academy, programu budowania społeczności i wymiany wiedzy wśród H R-owców. Zapewne większość z Państwa już, już gdzieś mnie poznała. Ja nazywam się Rafał Broniarek, jestem redaktorem naczelnym naszego miesięcznika Personel Plus i dyrektorem do spraw rozwoju Wolters Kluwer Polska. Bardzo miło powitać dzisiaj panie z firmy Sage, które będą prowadzić dzisiejsze spotkanie, pani Katarzyna Kaganiec i pani Anna Tracz. Sage to jeden z partnerów naszego programu, lider w dziedzinie oprogramowania do zarządzania przedsiębiorstwem.
Będziemy z troszkę innej perspektywy przedstawiać podejście do H R-u, bo jesteśmy menadżerami, którzy korzystają z projektów H R-owych. I to, o czym dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać, to jest przykład takiego projektu, który mamy wrażenie, że spowodował osiągnięcie efektu synergii na płaszczyźnie zarówno programów H R-owych, rozwoju ludzi, motywowania ludzi, jak też na poziomie operacyjnym, dając nam i organizacji duże efekty zarówno na poziomie kultury organizacyjnej, jak też na poziomie konkretnych, namacalnych korzyści, czy obniżenia kosztów, czy podniesienia efektywności organizacji.
Właśnie spojrzenia klientów, którzy zobaczyli, że ci ludzie od nas są osadzeni gdzieś u nas, gdzieś w strukturze, mają swoje ograniczenia, mają swoją strukturę organizacyjną, mają pewne kompetencje i pewne cele do osiągnięcia. I w bardzo uczciwy sposób na retrospektywach rozmawialiśmy z klientem. Wyniki tych retrospektyw też mm, braliśmy pod uwagę, szukając i pracując nad metodyką.
Przeprowadziliśmy badanie dojrzałości, którego podstawą jest czterostopniowa skala oceny poziomu zarządzania projektami w kilku obszarach, w których to ludzie pracujący w projektach, zespoły projektowe, kierownicy projektów i sponsorzy odpowiadają na pytania ankietowe anonimowe. Dzięki temu uzyskaliśmy informacje na temat tego, jak po prostu jest.
To badanie i ta skala opisuje zarządzanie projektami, budowanie zarządzania projektami od poziomu chaosu aż po poziom tak zwanego ciągłego doskonalenia. Przy czym, wracając już jeszcze do wizji i do celu, które sobie stawialiśmy, skoro mówimy o przestrzeni, to nie jesteśmy pewni i nie byliśmy pewni, czy chcemy być na czwórce wszędzie. To jest świadoma decyzja organizacji co do tego, w jaki sposób chce tą przestrzenią wirtualną zarządzać, natomiast wtedy chcieliśmy wiedzieć, gdzie w ogóle jesteśmy.
Czy na wstępie rekrutacji do takiego projektu tych osób też nie jest ważne, żeby podzielić od razu te role, bo każdy ma swoje role, prawda? I potem dopiero wykształcać i, i, i budować, żeby nie dochodziło do sytuacji, że nagle dwóch liderów jest, ale nie mają do tego kompetencji, oni tylko są, że tak powiem, mają ambicje zostać, prawda?
Mhm.
I, i tutaj kwestia badania kwestionariuszowego czy osobowościowego i tak dalej, co bardzo rzadko firmy biorą pod uwagę, że to jest, że tak
Mogę Co jest ważne, co jest ważne? Dlaczego mówiłem o tej cybernetyce i popieram koleżankę? Zauważyłem, że kompletnie nie ma znaczenia, jaka jest metodyka dla projektu. Ma znaczenie, jaka jest komunikacja, początek, rozmrożenie projektu i prowadzenie.
Podstawa. Mhm.
Można popełniać dziesiątki błędów. Jeżeli jest dobra komunikacja, wszystko wyjdzie. Jeżeli jest zła komunikacja, żadnej poprawki w programie nie wprowadzicie. I wtedy, i wtedy zaczyna pro, projekt się rozwalać, nie można wdrożenia zrobić. Bo jest zła komunikacja z tym człowiekiem, który ma coś tam zmodyfikować w programie.
Którzy niekoniecznie są naturalnymi liderami, ale z racji ogromnego doświadczenia, stażu i tego, że nie ma innej
Stażu.
wiedzy.
osoby, która by potrafiła to zrobić na poziomie merytorycznym, wybiera się ich jako szefów projektu i wtedy my na przykład często pracujemy z takimi osobami nad ich umiejętnościami liderskimi, które są im absolutnie niezbędne. A jeszcze inna kwestia, która tu została poruszona, bardzo ważna, to rozmrożenie projektu i tego, kiedy projekt się kończy. Ja ostatnio pracowałam z zespołem, który robił, dokonał ogromnego dzieła, skończył świetnie projekt ceną niezwykłego wysiłku, pracy po godzinach i byli w jakimś takim sytuacji trochę wypalenia zawodowego, trochę próżni, co teraz my mamy z naszym czasem robić, co, co mamy ze sobą w ogóle robić, to się skończyło, to się udało, ale nikt jakby tego nie zakończył w taki sposób właśnie symboliczny, komunikacyjny i ci ludzie tego bardzo potrzebowali, po prostu takiego komunikatu. Tak, dokładnie.
Celebracji trochę też.
Ja im zadałam pytanie, jak
To, co Pani mówiły.
Tak.
świętowaliście wasz sukces?
Sukces.
No po prostu się skończyło, tak?
Skończyło się.
I to jest rzecz, której ludzie bardzo potrzebują i, i, i też ci, którzy kierują projektami, o tym po prostu nie wiedzą, tak?
To jest typowe dla informatycznych.
Czy to coś też takiego jest, że to nakładanie się projektów jeden na drugi to jest oczywiście z perspektywy firmy świetna sprawa, dlatego że walczymy o efektywność i gdzieś tam z góry być może ten dwa trzy dni celebrowania skończonego projektu jest po prostu pustym czasem, tak?
Jest coś takiego. Ale, ale z drugiej strony myślę, że to się te, te trzy wolne dni, czy też te trzy dni celebrowania, one dopiero przekładają się na jakość kolejnego projektu.
To jest ładowanie
Rola,
Oczywiście,
akumulatorów.
rola menedżerów jakby, żeby
tak, oczywiście.
Absolutnie. To nie jest stracony czas.
pokazywać, pokazywać wartość. Bo trochę też tak jest, że ten czas trzeba dobrze wypełnić. No sami pewnie Państwo wiecie, że jak macie dwa dni weekendu i przez ten weekend nic nie zrobimy, tylko siedzimy przed telewizorem i, i patrzymy, co się tam ciekawego dzieje, to taki weekend potem wracamy do pracy, jesteśmy czasami bardziej zmęczeni niż kiedy byliśmy w piątek.